I puszczamy Konopskiego i zobaczymy, co Mikołaj ma do powiedzenia.
że dobrym pomysłem będzie zrobienie z byłego właściciela mafii pruszkowskiej bossa swojej organizacji M M A V I P. Internet zapłonął po filmie Stanowskiego na ten temat, jego gala straciła sponsorów, Kielce odwołały mu wynajem hali i to wszystko za chwilę przeanalizujemy. Dodatkowo polski aktor robi relacje na Instagramie ze swoich problemów rodzinnych. Logan Paul został skamowany na trzy i pół miliona dolarów na kartach Pokémon. Polskiej tiktokerce spalił się samochód i cieszyła się z tego oraz zrobiła bardzo śmieszną relację. YouTuber rozbił samolot pod content, Mata zawiesza Instagrama, a na koniec kanał rapera Zamson został zhakowany. Subskrybujcie kanał i bądźcie zawsze na bieżąco ze wszystkimi nowinkami z internetu. Nic was to nie kosztuje i zawsze możecie zmienić swoje zdanie. Odnosząc się jeszcze do waszych pytań, to tak, w przyszłym tygodniu będzie odpowiedź na filmy Wardęgi i pokażę wam jeszcze kilka ciekawych faktów na jego temat, które zbierałem przez ostatni rok.
Oho, to, to tego nie kumam akurat, bo jakby Konop chce zrobić materiał komentarii o Wardędze, czy on chce odbić piłeczkę z zarzutów jakby. To jest ciekawe, to jest ciekawy case i aż no nie mogę się doczekać tego filmu, szczerze. Bo to, bo wiecie, w którą stronę to może wyjść, nie? To będą, to będą dwie strony. To będzie albo giga gówno, albo giga rekt. I, i to jest jedna z dwóch opcji możliwych. Drama się szykuje? Być może tak, kurwa. Ja nic nie wiem, ja nic nie wiem.
Jest kilka trafnych rzeczy, jest kilka rzeczy na siłę. W przyszłym tygodniu odniosę się do tego w bardziej obszernym materiale. Kilka dni temu przepraszałem na Instagramie, więc e, przeproszę też tutaj Leksia oraz was widzów za, jak się okazało, błędną informację co do wieku jednej z dziewczyn. Zdaję sobie sprawę, że wielu z was zawiodłem, natomiast intencje były w stu procentach inne. Chciałem poruszyć temat między innymi, by zwrócić uwagę i nakreślić problem w działalności internetowej Leksia, który jako jeden z członków projektu generującego ponad trzysta osiemdziesiąt milionów wyświetleń skupi wokół siebie mnóstwo młodej widowni i w moim przekonaniu tutaj istniał interes społeczny, by tę sprawę po prostu nagłośnić, a nie zniszczyć mu życie. Poszerzyło to świadomość społeczną i uświadomiło wielu osobom, że wysyłanie dick pików do losowych osób, które zna się kilka godzin, może podlegać odpowiedzialności karnej. Jest po prostu szkodliwe, co prawie że zostało pominięte w materiałach na temat tego tematu. Mimo że zachowanie Leksia zasługuje na krytykę i uzasadnia wielkie zainteresowanie mediów, to kwalifikację prawną pozostawmy podanym do tego instytucjom, a nie losowym tweetom i komentarzom. Zaczniemy sobie od YouTube Demi, bo w ciągu ostatniego
No z tym się zgadzam akurat, nie? Jakby, jakby no okej, Konop faktycznie zjebał ten research, ale jakby nie można teraz powiedzieć, że to, że to, że wstawił ten film, nie miał jakiegoś impaktu, nie? I nie było ważne. No jakby miało też swoje skutki, nie? No bo Leksiu jednak został wyjebany z Teamu X i skończył z internetem na jakiś czas, nie? Więc jakby overall wyszło z tego dobre rzeczy, przynajmniej internetowo, a niech resztę ocenia, kurwa, prokuratura.
masę największych światowych twórców zachorowało na ronę. Mieliśmy mister Beasta, streamerów takich jak Ludwik albo Kurycz. Było jeszcze masę, masę innych twórców, którzy zachorowali, więc uważajcie na siebie i Kuźwa, to się chyba nigdy nie skończy. A niektórzy streamerzy musieli sobie zrobić przerwę nie tylko przez chorobę, bo wiecie, na Twitchu każdy ciągle coś ogląda, na coś reaguje i e, tak jak z oglądaniem YouTube'a, no nie ma nic złego, to jedni z największych streamerów myśleli, że spoko będzie oglądanie na streamach dziesiątkami tysięcy widzów e, całych odcinków seriali czy programów telewizyjnych, do których no, trzeba kupić dostęp. To jest dokładnie taki sam case, jakbyście kupili pay-per-view na Fame M M A i sobie to streamowali do dziesiątek tysięcy widzów. I tak z pierwszym banem poleciała Pokimane, która zleciała z rowerka jedynie na dwa dni i ten jej ban na dwa dni był takim ostrzeżeniem dla innych streamerów, żeby inni już na pewno wiedzieli, że tak nie można. No i co, no ewidentnie to nie zadziałało, bo streamer Toast dostał dosłownie za to samo również bana. Koleś jeszcze sprankował ludzi, że ban był na miesiąc, ale w rzeczywistości to był też na dwa dni. Teraz wrócimy na chwilę do Logana Paula i jego kart Pokemonów, bo ostatnio pochwalił się, że wydał na nie trzy i pół miliona dolarów, czyli prawie tam czternaście milionów złotych, ale eksperci, którzy przeanalizowali zdjęcia pudełek i kodów kreskowych, uważają, że gość wydał tyle kasy na nieautentyczne karty Pokémon.
To, takie tam grosze.
Logan to skomentował: będę lecieć w ten weekend, żeby zweryfikować sprawę z B B C E, firmą, która ubezpieczała autentyczność kart. Tak jak wyglądało to bardzo źle, bo masa takich pokemonowych ekspertów nagrało o tym film, mówiąc, że chłop wydał trzy i pół bańki na fejkowe karty, to Logan dodał takie coś na swojego Instagrama.
Looks so good.
Oh my yeah!
Ja was będę oczywiście na bieżąco update'ował, więc subskrybujcie, jak jeszcze tego nie robicie. I macie najszybszy update w historii, nie trzeba czekać. Dosłownie w czasie, jak to montuję, Logan Paul dodał filmik, że rzeczywiście oskamowali go na te karty i stracił trzy i pół miliona, a to już w sumie sami oglądajcie.
All right. I ain't gonna be sober for this. Moment of truth. First edition.
Oh my yeah! Oh my god. Yeah!
What?
Why are they so puffy? Why are they so puffy though? Oh.
They don't look right. They don't?
They don't look right.
Dude.
Motherfucker. Motherfucker.
Motherfucker.
It's fucking fake, bro. Oh my god. Oh my god, bro.
Oh my god.
G I Joe? G I Joe?
Ja pierdolę.
We got it. End of story.
Z takich dobrych wiadomości to Loganowi ponoć zwrócili te trzy i pół miliona, ale do tego akurat nie jestem pewien, bo on tego nie potwierdzał. Jak ktoś was kiedyś oskamował na kosa albo skina w Fortnite, to y, miejcie z tyłu głowy, że Logana oskamowali na trzy i pół miliona dolarów na kartach Pokémon. Mówiąc o skamach, to kilka dni
Nie wiem, widzowie, jakby internet jest pojebane miejsce, jakby nie wiem, czy, czy wszyscy z was kojarzą tą historię, ale generalnie ja na przykład w tamtym roku zostałem ojebany na czterdzieści tysięcy skinach do C S A i wyglądało to w ten sposób, wszedłem po prostu na stronę C S Money i zamiast C S Money wpisałem w przeglądarkę C S Monway, czajcie, że po prostu zajebałem literówkę przez grube palce i kliknąłem, nie zauważyłem, że zajebałem literówkę, wszedłem na pierwszą stronę i kurwa zalogowałem się i skiny znikły, więc serio, uważajcie potrójnie na wszystko, bo internet jest pełen skurwysynów.
temu kanał polskiego rapera, czyli Zemson albo Zimson, nie wiem do końca jak to się czyta, został zhakowany. Standardowy case, czyli wszystko pozmieniane i odpalone jakieś
Ale to w sumie ten typ też jest w plecy, bo o ile dobrze kojarzę, to on też za spore pieniądze kupił to pudło od kogoś innego. Znaczy, no nie wiem, no ja jakby, ja się niezbyt interesuję kartami Pokemon i Loganem Paulem, jak mam być szczery. No ale jakby sam fakt tego, nie? No, że jest to cholernie, kurwa, przykre.
Live z kryptowalut. I tutaj macie, co on mówił na swojej stories.
Do mnie, że ukradli mi konto na YouTubie. Yy, I niestety to jest prawda. Yy, zaczęło się to około siedemnastej. Byłem świadkiem tego, przychodziły mi powiadomienia, że ktoś się loguje. Odrzucałem te próby logowania, blokowałem to i tak komuś się udało pozbawić mnie dostępu i stworzyć z tego coś takiego.
Ethereum, E T H.
On tam brzmiał na bardzo zmartwionego, co oczywiście się nie dziwię. Na ten moment, jak to nagrywam, to kanał dalej jest zbanowany i go nie przywrócili, więc mam nadzieję, że będzie wszystko git. A mówiąc o raperach, to Mata usunął swoje konto na Instagramie. To znaczy nie usunął, tylko na chwilę dezaktywował i może to w każdej chwili wrócić. Takie coś do akcji promocyjnej robi już na przykład Travis Scott czy inni raperzy, więc albo chodzi o akcję promocyjną, albo Mata potrzebuje przerwy od Instagrama. Teraz mam dosyć absurdalny temat, bo ostatnio podczas jazdy polskiej tiktokerce dosłownie spaliło się auto. Dziewczynie oczywiście na szczęście nic się nie stało. Z tego, co napisała, to jej gaz przestał działać i nagle samochód zapłonął. Dziewczyna nagrała dosyć zabawną relację z całego zdarzenia.
Pamiętacie, jak mi się śnił wypadek i to, że mi ten samochód wybuchnie? Mi, mi, się, śni, mi się śniło, że samochód mi wybuchnie. Od jakichś pół roku mi się śniło, że mi wybuchnie samochód. Wybuchnie samochód.
Kurwa mać, to jak mi się śni, że mnie tir pierdala na autostradzie, to co? Ja też już mam się do grobu szykować, czy co? Ja pierdolę, proszę, nie chcę umierać, panie tirze.
Ja wam to mówiłam, że mi wybuchnie samochód. A ja miałam to założyć. Boże święty, <laughs> nie umiem tego założyć.
It's about drive, it's about power. We stay in the hours and take what's ours. Black and
Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że powinno się znormalizować takie podejście do teoretycznie niefajnych wydarzeń życiowych. Dobrze wysmażone i chuj. Teraz pogadamy
Zgadzam się. Ja dalej uważam, że pani, która mnie z auta wyciągnęła, jak dachowałem, rozjebała mi escape room.
o youtuberze Trevor Jacob, bo chłop ostatnio zrobił film pod tytułem Rozbiłem swój samolot, gdzie leci sobie spokojnie samolotem, ale nagle coś mu się zepsuło silnikiem i gość bez namysłu czy próby uratowania sytuacji wyskakuje ze spadającego samolotu ze spadochronem, a sam samolot oczywiście się rozpieprza. Mimo że to wygląda jak jakaś pieprzona scena z filmu Hollywood, pojawiły się pewne wątpliwości widzów. Czyli no po pierwsze wcześniej wspomniany brak próby uratowania samolotu. O nie, kuźwa, zgasła mi lampka. Reszta odcinka będzie bez lampki lodowej, musicie wytrzymać jakoś, sorry. Nawet jakiegoś wylądowania na tym wyłączonym silniku, tylko gość miał takie, no, no okej, no spierdalam. I kiedy w filmie dzieje się coś z silnikiem samolotu, to nie mamy pokazanego żadnego widoku z kokpitu. A w środku było przyczepione kilka kamerek, z których wcześniej normalnie pokazywał obraz. Inni piloci komentujący ten film pisali jeszcze o kilku podejrzanych rzeczach, typu koleś do tego filmiku miał od razu założony spadochron, a w poprzednich materiałach tak nie latał. Sam film z przypadkowym rozbiciem samolotu miał sponsora, więc prawdopodobnie gość, żeby dostać więcej hajsu ze współpracy, specjalnie rozbił samolot. Wiadomo, jest turbo nieodpowiedzialne i głupie, bo równie dobrze ten samolot mógł na kogoś spaść. Trevor Jacob nie miał nad tym samolotem żadnej kontroli, gdzie to spadnie, a góry, nad którymi latał w tym filmie, to były obok jakiegoś miasta. Wiadomo, no, nie możecie tak sobie po prostu lecieć i nagle stwierdzić, że no, dupie to mam, niech się rozpieprzy ten samolot, więc prawdopodobnie sprawą zajmuje się już jakieś F B I czy inne szeryfy. Teraz pogadamy o Antonim Królikowskim, to jest polski aktor i zwykle występuje w filmach Patryka Vegi i on od jakiegoś czasu prowadził mocny beef ze swoim teściem, czyli ojcem jego żony, Dariuszem O. Chłop miał porzucić swoją rodzinę, zabrać kasę i wyjechać gdzieś na Madagaskar, gdzie wydarzył mu się tam jakiś ciężki wypadek i nie było opcji, żeby tam na miejscu przeprowadzili mu jakąś skomplikowaną operację, więc musiał wracać do Polski. Poprosił żonę i dzieci, które wcześniej opuścił, o jakąś pomoc, czego w sumie nie otrzymał. Więc zaczął rzucać jakieś publiczne posty, udostępniać e, prywatne wiadomości ze swoją rodziną, a kiedy już mu się udało wrócić do Polski, wbił się do mieszkania, gdzie mieszkała jego była żona, wymienił zamki i się zabarykadował.
Ja...
A próbę wejścia do tego mieszkania aktor wrzucił na relację na Instastory.
Emocje jeszcze nie opadły do końca po tym, co się wczoraj wydarzyło. Brałem udział w zdarzeniu, w którym padł strzał z p***u. Dlaczego policja w Busku bada to, czy pan Dariusz ma pozwolenie, jaka to, a nie to, że wczoraj o mały włos nie zabił niewinnych ludzi.
Odejdź od tych drzwi teraz. Odejdź, mamo, stąd.
Więc padły tam jakieś strzały,
Ja pierdolę. Ej, nie, to jest chore im, bo nie wiem. To, to własna rodzina, czajcie to? Ja pierdolę, tragedia. Hmm.
generalnie mega ciężka,
Zasięgi spadają. No właśnie w tym momencie mi jeden widz spada, bo lądujesz z banem. Utkaj kurwę.
toksyczna sytuacja i nie kumam jednego. Po co wrzucać takie coś na Instastory? Na profil, gdzie jest blisko pół miliona obserwujących, jak to jest ich rodzinny, wewnętrzny beef. Nie wiem, nie podoba mi się to, ale jednocześnie bardzo współczuję takiej e, g***nej sytuacji. A teraz czas na nasz finałowy temat, czyli starcie Stanowski versus Najman. Wróciło do nas jak bumerang. Ja uwielbiam wymianę tych panów, nie wiem jak wy.
<laughs> Ja też.
Ale ogólnie zaczęło się od tego, że Najman stwierdził, że dobrym pomysłem dla zdobycia rozgłosu będzie zrobienie ze Słowika, czyli byłego właściciela mafii pruszkowskiej, która jeszcze do niedawna robiła solidny rozpierdziel w Polsce. Nasi rodzice i dziadkowie na pewno pamiętają te czasy. Bossa jego federacji, czyli M M A V I P. No i przyniosło to jakiś rozgłos, ale jak to zwykle bywa w przypadku Najmana, negatywny. I Stanowski poruszył ten temat najpierw na Twitterze, gdzie napisał: Masz Najman, poczytaj sobie. Wciąż możesz napisać, że zrobiłeś głupotę i wycofać się z tej kooperacji. Wszyscy zrozumieją, że mogłeś zrobić coś głupiego, bo kogo mieliby zrozumieć w takiej sytuacji, jeśli nie ciebie. I tutaj wkleił komentarz oburzonej osoby, że z byłych gangsterów, którzy do niedawna bestialsko niszczyli nasz kraj, robi się teraz jakichś celebrytów i bohaterów. Jak Stanowski zrobił burzę na Twitterze, to później radny miasta Kielce napisał, że wycofują się z wynajmu hali na galę Najmana i według nich współpraca z byłymi gangsterami takimi jak Słowik to jest coś obrzydliwego. Stanowski wkleił jeszcze maila z piekielnie przykrą historią chłopaka, którego rodzice byli ofiarami mafii pruszkowskiej.
Zgadzam się.
Później Krzysztof wstawił cały film na temat tej sytuacji.
Jesteś karykaturą mężczyzny. Powiedz wprost, potrzebuję pieniędzy i nie cofnę się przed niczym, żeby je zdobyć. Mogę z każdym zrobić interes, byleby tylko była mamona. Powiedz to, jesteś dzisiaj pachołkiem różnych kanali, które niszczyły ludzi trzydzieści lat temu. Rozumiesz? Tobie, ale nie tylko tobie, całemu temu otoczeniu. Wypi***ać. Niech Pruszków wypi*** z naszego życia. Polska przeszła chemioterapię po tym raku i długo stawała na nogi i teraz nie chcemy nawrotu. Wypierdalać. Wypierdalać z Polski, z show biznesu.
Z gal, z internetu, z pudelków, z telewizji, wypierdalać. Nie chcemy już Pruszkowa, nie chcemy tych mord, rozumiecie? Już się nachapaliście. Macie poukrywane te miliony gdzieś tam, zakopane w ogródku. Weźcie to i spierdalajcie. Nie chcemy was widzieć, rozumiecie? Już tu nie możecie być idolami w tym kraju, bo jesteście nami, a nie idolami. Nie zasługujecie na żadne e, ciepłe słowa, nie zasługujecie na żadne trony, nie zasługujecie na żadne owacje, nie zasługujecie na to, by wykupywać pay-per-view. Każdy, kto wykupi takie pay- pay-per-view, jest szmatą ludzką. Szmatą i też kanalią.
Trzeba przyznać, że chłop ma jaja, bo dalej po Polsce chodzą jakieś takie niedobitki mafii pruszkowskiej i mogą mu coś zrobić, ale Stano nieugięcie wstawił na Twittera oświadczenie jednego ze sponsorów Najmana, który wycofał się ze współpracy z jego galą i kolejne miasto, czyli Pruszków, odmówiło organizacji gali w ich mieście. Nawet patron medialny M M A V I P zakończyli z nimi współpracę, więc Najman zaczął nagrywać swoje odpowiedzi i się tłumaczyć.
A pamiętacie, że papież wybaczył swojemu potencjalnemu Ali Akczy? A pamiętacie, że Jezus wybaczył dwóm łotrom
<laughs> Oh shit, here we go again. Napierdalanie o Bogu Jezusie. Jacy to oni nie byli miłosierni i wielcy. Jako kontrargument na rzetelne argumenty Krzysia Stanowskiego. Jak ja uwielbiam, kurwa, takie argumenty, naprawdę, widzowie. Argumenty religijne, gdy nie wiesz, co powiedzieć, to jest, to jest jakby automatyczna porażka, moim zdaniem.
umierającym na krzyżu obok niego?
Jesus, to jest jakiś dramat, on się tam powoływał na religię oraz to, że Jezus wybaczał grzesznikom, ale oprócz tego jeden z punktów,
No kurwa, jasne, że Jezus wybaczył grzesznikom, bo Jezus jest ikoną jakby tej religii, czaisz? I tego, co głosi, no to jakby nie mógł powiedzieć, że do gościa, który go zabił, że nie, nie wybaczę ci, no bo tak nie robią, tak w Biblii jest napisane, do kurwy nędzy. Ale co ma Biblia, jakie Biblia ma przełożenie na aktualny dzisiejszy świat, gdzie chłop trzydzieści lat temu mordował kurwa setki ludzi, a dzisiaj sobie normalnie chodzi po ziemi i gość mówi, wybaczcie mu, wybaczcie mu, on tylko zamordował, a jakiś tam pizdę ludzi, to nieważne, to nie, oni już nie żyją, to bez znaczenia, liczy się to, co jest teraz. No pierdolnięty jest Najman i tyle, no.
który jest nawet na plus dla Najmana, to to, że wspólnik Stanowskiego, czyli Mateusz Borek, promuje na tym samym kanale inną galę, w której biorą udział też jakieś marginesy i byli gangsterzy.
Jak to jest, że tak bardzo ci to przeszkadza i odbierasz mu takie prawo, a jednocześnie nigdy nie słyszałem, abyś takie prawo odbierał zawodnikom Gromda, organizacji twojego wspólnika, którzy również, myślę, że w większości są po wyrokach, są kryminalistami. Dlaczego nigdy na ten temat
No nie wiem, może dlatego, bo jest różnica, jak ktoś kurwa ukradnie coś ze sklepu, czy nie wiem, ukradnie cokolwiek, a jest różnica między typem, który był kurwa właśnie, wiecie, szefem mafii, który, nie wiem, on zlecał mordy, no kurwa, no jakby To jest niesamowite, że on nie rozróżnia tego. Jakby, no nie wiem, widzowie, czy waszym zdaniem osoba, która na przykład miała chujowe dzieciństwo, wychowała się w patologii i na przykład była zmuszona, żeby kraść, odsiedziała swoje, chce się zresocjalizować, to coś złego, że walczy? No moim zdaniem nie. Ale z drugiej strony, jak zapytacie, czy, mo czy moim albo waszym zdaniem to jest okej, że go gościu, który mordował ludzi, który był szefem jebanej mafii, jest nagle celebrytą, no to no co wam powiem, no świat pojebało, no.
Mało tego, ty tą galę promujesz na swoim kanale. Twój wspólnik robi tą galę z pospolitym przestępcą. Ty promujesz tę galę. Jak to jest, że Andrzejowi Zielińskiemu odbierasz takie prawo, a innym przestępcom nie tylko ich tego prawa nie odbierasz, ale ich promujesz?
Chodzą mu sponsorzy, każdy mu teraz będzie odmawiać wynajmu hali pod tą całą galę. Nie będę was tutaj zniechęcać czy zachęcać do e, kupowania tego pay-per-view, bo według mnie e, żadna gala Najmana nie zasługiwała na e, kupienie pay-per-view, bo są one od początku po prostu gówniane, ale to tylko e, moja opinia. To było na tyle z dzisiejszych newsów, dziękuję tobie bardzo za oglądanie, subskrybuj kanał, jak dotrwałeś albo dotrwałeś do tego.
Eee, Najman, ble.